Rak pęcherzyka żółciowego diagnozowany jest stosunkowo rzadko, ale może się rozwijać długo i przez ten czas nie dawać żadnych widocznych objawów. W przypadku zaawansowanych zmian rokowanie jest złe. Konkretna przyczyna rozwoju zmian o charakterze nowotworowym nie została jednoznacznie wskazana, ale przyjmuje się, że rak pęcherzyka żółciowego może rozwijać się w związku z drażnieniem ścian pęcherzyka przez obecne w nim kamienie. Poza tym do czynników zwiększających ryzyko rozwoju raka zalicza się nadmierne spożywanie alkoholu, zbyt wysokie spożycie cukrów w diecie oraz dużą masę ciała, a także AIDS, częściową resekcję żołądka oraz przewlekłe zakażenie Salmonella typhi. Podatność na rozwój niekorzystnych zmian zależy także od płci, ponieważ rak obejmujący pęcherzyk żółciowy częściej diagnozowany jest u kobiet niż mężczyzn. W przypadku większości nowotworów pęcherzyka żółciowego rokowanie jest złe, ponieważ zmiany wykrywane są stosunkowo późno.